Nagram wam gym, mordeczki, w którym Ponury trenuje. Wiecie, tak się wstydzę trochę przy chłopakach nagrywać, ale jest rano, nie ma za dużo ludzi. Tak to mniej więcej wygląda. Przejdziemy się na szybkości, później wam pokażę saunę. Tu już Ponury zrobił rozgrzeweczkę. Ponury dwa razy biega po 15 minut. Dobra. Teraz pójdziemy trochę, porobimy. Ja już mam swoją rutynę treningową. Trening Ponurego trwa tak mniej więcej 2,5 godziny. Ciężkiego treningu, mordeczki. Bo nikt tak nie trenuje ciężko jak Ponury. Powiem wam szczerze, wiecie, do pierwszej Gromdy pisałem swoje zgłoszenie do tych walk na gołe pięści, ale Ponury jeszcze wtedy nie był sławny i mnie nie wzięli, nie? Ale teraz może jak Ponury zyska sławę, ktoś to dojrzy i Ponurego wezmą do tej Gromdy na gołe pięści. Ponury by się trochę porozbijał z chłopakami, wiecie? Dwa razy w tygodniu trenuję 2,5 godziny ciężkiego treningu. Także jakaś tam forma jest, mordeczki. Dobra, później wam nagram, idę działać dalej.